Siema, Ryfek zaproponował, to zagramy.
Wyjmij mi jedną grę z Flash Playera, bo nie wiem, co nagrać, a pamiętam, że grałeś kiedyś. Epic War może. O, bez kitu. Tak, to jest to! Epic War 3, bez kitu. Ale rozkminił. No to tą grę nagraj. Mogę cię oznaczyć na filmie z tej gry Flash. A czemu miałbyś mnie oznaczać, jak mnie tam nie będzie? Że ja poleciłem. O, możesz powiedzieć, że polecona przez Ryfka. O.
Witajcie widzowie w Epic War 3, zajebistej grze przeglądarkowej. Można powiedzieć, że to jest gra taka podobna nawet do Age of War, ale to nie to samo. Ekran macie bardzo dziwny, można powiedzieć, po lewej i po prawej stronie macie taką jakby nakładkę z tej gry. Tylko że ekran jest zbyt mały, żeby go normalnie nagrać. Ok, mamy tu parę postaci, można powiedzieć. Ja bym wziął sobie, wiadomo, nie zablokowane, bo trzeba grać na Kongrat, który już jest nieaktywne, bo nie ma flasha, chyba że ktoś ma flashpointa, to mu pójdzie. Ja gram aktualnie na jakimś Freak Is. Pójdźmy podstawową pierwszą postacią, jaka jest dostępna. Ok, to mamy zasady, czy inaczej musimy przejmować flagi, ulepszać karty. I na samym początku trzeba zamontować sobie karty. Nigdy jakoś tego nie umiem zrobić. O, kurde, trafiłem i misnąłem. Nigdy nie rozumiem, czemu to jest tak trudno trafić. To jest ten jeden czuły punkt, który trzeba włożyć w tą kartę. Ok, po 5 minutach próbowania włożyć meteorytu udało mi się. I teraz mamy nasze królestwo. Nasze królestwo są te czerwone i możemy jedynie atakować pomarańczowego. Jak jesteśmy zamontowani wszystkim, możemy atakować, tak, walczymy. Mamy zasady, jak to wszystko działa. Ok. Nie wiem, czemu nie mogę kontrolować moich minotaurów. A, bo jeszcze ich nie było. Dobra, nieważne. Ogólnie to jest tak, że mogę sobie wybrać przykładowo, że chcę, żeby jedynka, czyli mój główny bohater szedł do przodu i nawalał. Jak można powiedzieć, jest bardzo przyjemna i fajnie zrobiona. Oczywiście wrogowie są lepsi od nas od samego początku, nie wiadomo z jakiego powodu. A my musimy ich rozwalić, minotaury do boju. Nie wiem, gargulce, czy inaczej po polskiemu żygacze też do boju. One są o tyle dobre, że one się bardzo szybko pojawiają i w dużych ilościach, bo mamy aż 15 ich. A są wiadomo, oczywiście bardzo, bardzo słabe, ale jest ich dużo. Ja bym uderzył meteorytem tutaj, żeby zabić jego czekającą gromadę. Wszystkie wysłać do przodu, wszystkie od razu. Tutaj macie strzałkę, żeby wysłać wszystkich. Jedynką, dwójką, trójką możecie wysłać osobne jednostki. Przykładowo mogę sobie księcia na koniec wysłać, żeby stał z tyłu i czekał. Bo wiecie, jak księcia nie chce stracić, on jest najpotężniejszą tutaj postacią. I Ryfek, jeżeli byś to obejrzał na tych swoich wakacjach, to powiedz mi, czy to jest ta część, którą ty chciałeś, czy to jest trójka, czy chciałeś inną część.
Ok, dźwięk ogólnie powinien być chyba dobry. Nie wiem, czy mogę go trochę podgłośnić. Nie wiem, czy powinienem. Ok, wszyscy do boju. Armia żygaczy również. Wszyscy, wszyscy. Zawsze jeżeli gracie tą klasą co ja, albo inną klasą, co też ma tą zieloną postać, te małe gówienka, to nie zdziwcie się, jeżeli zawsze będziecie mieli jakby niedobór, że one się będą ciągle pojawiały i się nigdy nie da mieć na maksymalnej ilości. Użyłem tego? A nie, bo nie ta umiejętność, no pod Q. Meteorytem, pyk. Okej, i ogólnie karty się prawdopodobnie, pamiętam, zdobywało po zniszczeniu wszystkich królestw, całkowicie, czyli raczej jeżeli ktoś ma tylko dwa zamki i niszczy mu dwa zamki, to jego gra się kończy. Po prostu wygrywasz. Po wygraniu dostajesz losową jego kartę. Nigdy nie wiem, czemu wrogowie zawsze na początku mają więcej niż my. Okej, ja bym powiedział, że mamy się cofnąć, bo jesteś sam. Idź do boju. Teraz bym walnął meteorytem jego jednostki i polecieli w kosmos. No i zajebiście. Okej. Do boju wszyscy, wszyscy, nikt nie czeka. Co to jest w ogóle z tej strony? No gargulce pewnie. No to, ominął to. <clears throat> No powinienem powiedzieć, sorry za chrypę, jest północ. Tutaj w lewym dolnym rogu mamy, jak szybko się pojawiają jednostki. Żółty pasek pokazuje, czy one się respią, czy nie. O, straciłem króla, ale to do pożałowania jedynie. Najważniejsze, że minotaury żyją i nasza główna gwardia walcząca. Ale kazałbym wam w sumie iść do tyłu i poczekać za resztą. Dobra. Tyle mi wam wystarczy, bo moje małe żygacze wróciły. Jakby ktoś pyta, czemu mówię żygacze, nie gargulce, bo tak po polskiemu. Minotaury są o tyle OP, że jak jest ich dużo, to oni odpychają właśnie jednostki do tyłu. Że nie mają jak podejść. No i zajebiście. Ogólnie nie mamy napisanego życia wrogiej bazy. Wroga baza jest narysowana w sposób taki, że musimy niszczyć poziomy. Jeżeli niszczymy drugi poziom, czyli te takie gargulce na górze małe, takie nie wiem, to są smoczki, to zostanie tylko te dwie wieżyczki. To jest ostatnie HP tej wieży. O, właśnie teraz mamy ostatnią część. Jeżeli to zniszczymy, jest koniec. Fajnie zrobiona gra. I ta gra ma około 5 części, które możecie zagrać na telefonie, jak widziałem. A sam sprawdzę sekundkę. Telefon sięgnięty.
Dobrze, niszczcie, niszczcie. I wygraliśmy, widzicie? Pierwsza wygrana. I z tej gry możemy robić sobie serię, byście chcieli, na moim kanale World Map. I teraz jeżeli to skończyliśmy i przejęliśmy królestwo, został on jeden. I musimy go zniszczyć, żeby dostać jakby jego jednostkę. Okej, no to teraz trzeba zrobić end, tak, koniec naszej tury. I patrzymy, co my wrogowie. O, ktoś chce z nami walczyć. Może być autoplaya albo walkę. Ja może autoplay. Z ciekawości, czy wygramy. O, oni wygrali. Okej. Oczywiście ręcznie walcząc my będziemy wygrywali, ale ja chciałem autoplaya spróbować, no bo wiecie. Ciekawość. No to robimy walkę z nim znowu. Mogliśmy z nim walczyć normalnie. A ja miałem w ogóle sprawdzić, czy jest Epic War 3. A nie, jednak nie ma. Możliwe, że można przez Google pobrać. Ale nie ma, nie posiadamy takiej fajnej gry. A szkoda. Okej, no i ogólnie każda jednostka, jak widać, ma inne postacie. Ten niebieski gościu, którego myślałem, że na początku ma te latające takie dziadki. A dokładnie on ma tych i tych na początku. On ma dodatkowe jednostki, nie wiadomo znowu skąd, ale nie ma. Więc nie można się pytać, trzeba grać. Wszyscy do boju, od razu wszyscy. Wysadziłbym te zombiaki. Oczywiście meteoryt nie ma dużo mocy. Mogłem ulepszyć jednostki, nie pomyślałem o tym, bo mamy możliwość ulepszenia jednostek za naszą kasę, którą dostajemy. Mogłem te gargulce ulepszyć, żeby byłyby jeszcze szybciej się pojawiały i byłyby jeszcze silniejsze, albo minotaury, żeby były bardziej tankowne. Oczywiście najsłabsza jednostka ma tańsze ulepszenia. No. I zapraszam wszystkich do Ryfka, żeby nie było. Jeśli ktoś nie ogląda Ryfka, a ogląda mnie, to pewnie jest niemożliwe, ale jeśli, to zapraszam tego youtubera, on nagrywa Isaaca. Dziękuję za możliwość oznaczenia się pod filmem. Okej. No to chyba pójdzie szybciej, mi się wydaje. Cofnąłbym mojego króla, żeby no stał z tyłu. Tego bym walnął meteorytem. Jak nie, plus 200 coś damage'a. Wiadomo, to nie jest dużo. A, sorry. Jedynka. Cofasz się. Chyba że ty się masz chyba samą regenerację, więc możesz iść do boju.
Jeżeli się dziwicie, czemu każdy jakby rycerz jest ten sam, to bo są tylko dwie grafiki rycerzy. Nie ma, że każdy ikonka jest inna, inny jest rycerz na koniu. Nie, nie, nie. Są tacy sami. Gra, pamiętajcie, to jest gra przeglądarkowa, więc nie może mieć nie wiadomo jakich wymagań na prostej gry przeglądarkowej. To jest zajebista. Trójka jest zawsze moja ulubiona, więc cieszę się, jeżeli naprawdę Ryfek, twoją ulubioną częścią jest trójka. Tak, sponsorowany odcinek. <laughs> No i okej, to będzie szybka walka raczej. Meteoryta bym jeszcze użył, żeby dobić te jednostki. To tu chodzą. O, i pyk. Im więcej zabijemy jednostek, tym więcej kasy mamy, jak pamiętam. Tak? Czy mniej? Nie, więcej. Dobra. I więcej expa. Nie pamiętam, na co exp był. Naprawdę nie pamiętam, na co był exp. I wygraliśmy. Cieszy mnie to. World map. I uzyskaliśmy to, co przejęliśmy wcześniej. Upgrade. To ulepszymy was. No i czas jakby ich odnowienia jest też krótszy. I ilość maksymalna na mapie jest też większa, co mi się też najbardziej chyba podoba. End stand, end turn. Nas nie atakujecie? Walczcie między sobą, ok. Zielony podbił żółtego. I to tyle. Ok. Nie pamiętam, co się robiło z tym levelem. Level drugi. Przejęliśmy 3 na 16 królestw. Zrobiliśmy tylko 3 na 30 kart. Challenge completed. Jaki challenge? Achievements? To jest to? Nie, to achievementy. Wyzwania jakieś, okej. Save. A i właśnie, trzeba robić save, bo zapominam. Jak jej zapominałem i było mi smutno z tego powodu. Tutaj nie piszę cam pause, żeby nie było. Może się komuś wydawać, że tutaj w prawym górnym rogu pisze cam, nie, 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 to jest turn pause, nie wiem, czemu to takie coś jest, ale dobra. Koniec gadania, więcej grania. To są będą dłuższe odcinki, możliwe, że z tego będzie seria, bo jest ta gra zajebista. Equip, nie ma nowych kart, więc atakujemy ciebie. Zwiększyłem sobie możliwość posiadanych gargulcożygaczy poprzez ich ulepszenie. Mamy teraz maksymalnie 25 jednostek, co mi się bardzo podoba. Chyba 7 minotaurów. Tak jest. I oczywiście każde ulepszenie jest coraz więcej i więcej jednostek. Wysłałbym minotaury na walkę, nie ciebie, ty się cofnij.
I wy się cofnijcie. My tych małych nie chciałem na razie marnować. Dla mnie to jest marnotrawstwo małych jednostek. O, bo jakiś bomber idzie. To właśnie na to są te małe gówniaki. Kamikaze jakieś marne. Wysadziłbym was. Pięknie. No, widać, że bomber wybuchł. Dobra, wszyscy do boju. Już. Nie dłużej będziemy czekać, te większe jednostki będzie, więcej jednostek on będzie miał. Mi się nie podoba. Ja sobie będę musiał po filmie, albo wy mi powiecie, co może być expem, bo nie widzę opcji takiego czegoś jak shop, albo coś kupić. Więc na razie jest. Wiem jedynie, że karcie się dostaje po zabiciu królestwa. I to jest chyba tylko jedna. Ok, walimy w ciebie. Pyk, pięknie. Wszyscy do przodu. Jedynka idzie do tyłu. Na ten moment. Jedynka cofnie się. Dobra. W sumie dwójka też. Niech wszystkie gargulce idą do przodu. Meteoryt. Teraz wszyscy. Chcę, żeby te minotaury żyły jak najdłużej, bo one są takim typowym, no można powiedzieć, no, tankiem, maszyną do odpychania wrogów. No to jest po prostu cały nasz damage. Nie licząc rycerza, który bije szybciej i też dobry damage bije, ale to jest jednak jedna jednostka, a ich jest 7 maksymalnie. Podoba mi się ta gra, nie wiem jak wam. Ja bym z tego chętnie zrobił serię, więc jeżeli wam się ten odcinek podoba, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie po więcej. I my gramy dalej. Nie wiem, to chyba to będzie aż koniec odcinka, jeżeli podbijemy to królestwo. 10, nie wiem, 15 minut odcinka mam, 15 minut odcinka starczy. No właśnie, mówić trzeba umieć. Losowe uderzenie meteorytem. Nie wiem, czy to coś bije wieży. A w ogóle jednostki trzeba wezwać. Bo dużo jednostek stało z tyłu. Zapominam i ciągle klikać, że przychodzili. I wygraliśmy. No i pięknie. No i biegniemy dalej. Że tak to wygląda, że niby biegniemy, niby nie. Idziemy dalej i wygraliśmy. Pomarańczowego już nie ma, został defeat. I czemu nie dostałem kart? Nie pamiętam czemu. Halo? Mi się wydawało, że powinien dostać kartę za zniszczenie go. Może to jest jednak zdupiłem? Status. Dobra, jednak byłem w błędzie. Karty się dostaje za levelowanie jednostki. Czyli inaczej, im większy będziemy mieli nasz poziom bohatera, tym więcej kart będziemy mieli. Ok, czyli ja się pomyliłem, przepraszam mocniej, czyli im dłuższa walka, tym lepiej dla nas.
Co prawda, to prawda. Upgrade, żeby nie zapomnieć. Więcej gargulcem ulepszył. Nie, czwarty to maksymalny level chyba. Tak? Nie, jesteś po prostu aż takie drogie to jest? To aż takie drogie. Rozumiem. 10 jednostek i 11 sekund na pojawienie się, to nie jest dużo. Jak na Minotaura to nie jest dużo. Damage od 100 do 270, od 60 do 120. HP 2000, HP 540. Czyli inaczej dalej jeden meteoryt na poziomie trzecim jest zabijana strzała. Dobrze wiem, więc widzowie, przypominam ponownie, lajkujcie, komentujcie i subskrybujcie, bo więcej. Film ma jednak więcej niż 15 minut, bo zapomniałem, że robię cięte nagrywki. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pingujcie Ryfka, hashtag Ryfek, żeby sprawdził film.